Mamy środę ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Kolejny program z cyklu Krosno w czasach epidemii. Paweł Bajcar i Kacper Krzanowski.
Adrian Krzanowski, witamy serdecznie.
Dziś kolejny dzień stanu epidemii w całej Polsce i stanu pandemii na całym świecie. Przypatrujemy się sytuacji w samym powiecie krośnieńskim i Krośnie, ale także w województwie. I co mówią dzisiaj statystyki?
Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna poinformowała, że od wczoraj przybyło aż czternaście nowych przypadków zakażenia koronawirusem w województwie podkarpackim. W tym jest jedna kobieta z powiatu krośnieńskiego, dodam młoda kobieta. Łącznie w województwie mamy sto osiemdziesiąt przypadków zakażenia tym wirusem.
Wczoraj w nocy zmarły dwie osoby w, przebywające w szpitalu w Łańcucie. Były to osoby w starszym wieku. dziesięć osób wyzdrowiało, a Sanepid dotychczas przeprowadził trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt trzy testy.
Dopowiedzmy jeszcze, że kobieta z powiatu krośnieńskiego, u której zdiagnozowano przypadek, pozostaje w ścisłej kwarantannie. Wszystkie liczby, o których mówimy, czyli zarówno sto osiemdziesiąt osób czy przypadków w województwie, jak i te kilkanaście przypadków w Krośnie i powiecie krośnieńskim, są to przypadki zdiagnozowane, czyli u tych osób został pobrany wymaz, one miały na przykład różnego rodzaju objawy choroby COVID dziewiętnaście i stąd wiadomo o tych przypadkach. Natomiast osób zarażonych samym wirusem, koronawirusem, jest prawdopodobnie znacznie więcej i dlatego ciągle są te apele osób różnych publicznych, aby robić więcej testów, więcej wymazów.
Tym bardziej, że według wszystkich specjalistów okazuje się, że około osiemdziesiąt procent społeczeństwa będzie miało tego wirusa i przejdzie go bezobjawowo lub będzie to wyglądało jak lekkie przeziębienie.
Póki co widzimy, że wykresy stale rosną. Epidemia ma wpływ nie tylko na nasze zdrowie, ale również na ekonomię, na gospodarkę, na los przedsiębiorców. I właśnie dzisiaj między innymi o tym chcemy porozmawiać z naszym gościem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam.
Witamy bardzo serdecznie. Mirosław Pelczar, znany czekoladnik z Korczyny, przedsiębiorca, właściciel, można powiedzieć, fabryki czekolady nawet.
Pijalni czekolady w tym. Tak magicznie, żeby było. Dobry wieczór, witamy serdecznie. Proszę powiedzieć na początek, czy filiżanka gorącej czekolady pomaga w poprawie nastroju, tego złego spowodowanego sytuacją epidemii?
Oczywiście jest to udowodnione i od dawna, dawna tak jest, że czekolada zarówno na gorąco, czy...
Czy możemy troszkę głośniej prosić, bo strasznie cicho słyszymy.
Oczywiście. Jak najbardziej czekolada, czy to w postaci płynnej na gorąco, czy w postaci czy innej formy czekolady, jak najbardziej pomaga, ma w sobie endorfiny, także to szczęście wtedy się uwalnia i na pewno się lepiej poczujemy w tych czasach, jakie nas tutaj opanowały, nie tylko nas, bo to cały świat. Także jeśli potrzebujemy no, trochę pozytywnej energii i zmienić nasze myślenie, nastawienie, to ta czekolada na pewno nam pomoże. Dobrej jakości, prawdziwa, a najlepiej gorzka czekolada.
Czyli nie tylko w formie płynnej, ale również w formie takiej stałej, w formie tabliczki możemy jakby dodać sobie troszkę tej energii i poprawić poziom endorfin.
Jak najbardziej tak, dokładnie. Także, także zapraszamy do pijalni, mamy jeszcze czynne do, do świąt, a później zamykamy, bo po tym czasie tak naprawdę.
Jeszcze głośniej prosimy, bo mamy strasznie niski poziom głosu.
Tak, jak najbardziej. Czekolada czy to w postaci płynnej, czy tabliczkowej, także pomaga na pamięć, na koncentrację, a nawet na zły humor jak mamy, to możemy sobie zjeść kawałek gorzkiej czekolady i ten humor nam się zawsze poprawi, także jak najbardziej tak.
Czekoladziarnia, czyli tak właściwie pijalnia czekolady w Korczynie, z tego co wiemy, jest otwarta. Czy to prawda?
W tej chwili tak, do świąt otworzyliśmy po dwutygodniowym przestoju, z wiadomych przyczyn. Teraz do świąt mamy po prostu czynne do, do soboty, także można, ktoś ma ochotę przyjść i sobie coś wybrać. Oczywiście ta strefa dla gości ze stolikami i zwiedzaniem jest nieczynna, no ale generalnie na jakiś tam zakup podstawowy można zaglądnąć.
Czyli czekolada na wynos, jak najbardziej tak.
Czekolada na wynos jak najbardziej tak.
Po- powiedz nam proszę, jak się odnajdujesz w tej sytuacji. Wiadomo, że jest mało klientów, mały ruch, spadły obroty, nie ma tylu miejsc konsumenckich, jakich, jak, jakie przygotowałeś. Jak oceniasz tę sytuację od strony właśnie takiej ekonomicznej? Jak, jak tą sytuację pan, jak ta sytuacja epidemiczna może wpłynąć na twój biznes?
No generalnie nie będę ukrywał, no jest ciężko, także od samego początku, gdzie padła decyzja o zamknięciu pijalni, no był to dla nas ogromny szok, bo wiadomo, miejsce cieszyło się ogromną popularnością w tygodniu, jak i w weekendzie, no i nagle zamykamy, nie ma nikogo, także to pierwszy cios, a drugi cios, no można powiedzieć, że produkcja nasza, bo mamy tak naprawdę dwie, trzy firmy, druga, która produkuje czekolady, też w tej chwili nie ma się za dobrze, bo tych zamówień świątecznych nam spadło, można powiedzieć, że osiemdziesiąt procent, także no, sytuacja nie jest wesoła w związku z sytuacją w kraju i na świecie, także to nie ma co ukrywać.
Mhm. Powiedz, bo musiałeś w jakiś sposób zareagować na tę sytuację. Co zrobiłeś? Jakie podjąłeś kroki jako przedsiębiorca?
Generalnie tak, po dwóch tygodniach przestoju no musieliśmy coś robić z naszymi pracownikami, których no, chcemy cały czas trzymać i dać im jakąś pracę, bo oni się tak naprawdę martwimy już nie tak strasznie jak o nas, bo my może sobie jakoś damy radę. Chwilę wytrzymamy, czy to dwa miesiące, czy, czy trzy, nie wiadomo czy, czy dłużej, bo to też nie jest tak, że jak to wszystko już się skończy i wrócimy do normalności, co będzie dalej, jak będzie wyglądała przyszłość, tego nikt dzisiaj nie wie.
No i generalnie coś cały czas staramy się robić, wymyślać nowe produkty. No w tym momencie uruchomiliśmy dowozy czekolady pitnej na terenie Krosna i okolic, jak i nowy produkt, no innowacyjny, bo na przykład pizza z czekolady, której do tej pory nie mieliśmy w Polsce. No i pracujemy nad tym, żeby dowozić, żeby to rozwozić. Na razie generalnie no, pracujemy nad tym, żeby to rozreklamować.
Jak to wygląda? To tak jeszcze się wtrącę. Jak wygląda pizza z czekolady? To jest w stu procentach produkt czekoladowy, czy to jest pizza z dodatkiem czekolady?
Nie, nie, nie. My jak coś robimy, to robimy wszystko z czekolady, także to jest wszystko sto procent czekolady. Także generalnie wiadomo, są dodatki, owoce, jakieś tam ciastka, jest też bekon w czekoladzie, ale generalnie spód mamy z, z czekolady, także nazywamy to ciasto czekoladowe, ale to jest zwykła czekolada, zarówno może być mleczna, gorzka, jak i biała, różne dodatki, także no coś innego i, i myślę, że to się pomału przyjmie, małymi krokami.
A czy można na grubym cieście?
Nie ma problemu, można na grubym cieście, można na, na cienkim, są sosy do wyboru, tak samo czekoladowe, także no produkt jest no inny, ciekawy, także
A jakie to są sosy czekoladowe?
do wyboru. Jest, jest biała czekolada, jest mleczna czekolada, jest gorzka czekolada, może być ruby, także nie ma problemu.
Czyli rozumiemy, że to jest taki produkt rodzinny, prawda? No bo, no bo taki <laughs> kawałek takiej pizzy to jednak może spowodować lekkie kupę.
Kłopoty żołądkowe.
Oczywiście, dokładnie. Może aż tak strasznie nie, <laughs> z żołądkiem nie będzie, ale generalnie jest to czterysta gram czekolady, prawdziwej jakości czekolady. Średnica jest dwadzieścia sześć centymetrów, także no na te właśnie dni, które spędzamy w rodzinnym gronie w domach, no, no fajny temat, żeby sobie zamówić coś innego i połamać się tą pizzą, zjeść ten kawałek dobrej czekolady, uśmiechnąć się jeden do drugiego, także bo wiadomo, że tego uśmiechu nam na co dzień brakuje.
Taka nowa świecka tradycja związana z Wielkanocą, połamać się czekoladową pizzą.
Wiadomo.
No, brzmi całkiem inter- interesująco. Czy oprócz pizzy yy, pijalnia czekolady poleca wyroby, które bardziej jednak kojarzą się z Wielkanocą?
<laughs> Kebaby.
Oczywiście. No nie do końca. Też wprowadziliśmy je równo, można powiedzieć, że z pizzą, czy z Wielkanocą się kojarzą. Wiadomo, że się nie kojarzą, ale, ale też są w ofercie. Też fajny temat i, i myślę, że pomalutku się, się przyjmie. No szukamy nowych, nowych możliwości, żeby, żeby coś robić, żeby nie poddać się, bo najlepiej się poddać i, i nic nie robić i, i żeby było do czego wracać, jak to wszystko się skończy, bo, bo tak naprawdę no, no na razie każdy wie, że branża gastronomiczna i jak nie tylko gastronomiczna, każda branża tak naprawdę na tym ucierpi i każdy przedsiębiorca i tak naprawdę każdy, można powiedzieć, że po części pracownik, bo tu nie mowa tylko o przedsiębiorcach, żeby była jasność, także tak samo myślimy o naszych pracownikach, bo oni są dla nas najważniejsi, także też ten temat, temat
A myśmy widzieli jeszcze w twojej ofercie króliczki czy zajączki wielkanocne z maseczkami przeciwwirusowymi.
No tak, no dokładnie. Samo życie, także to, co nas otacza na co dzień, wprowadziliśmy, że do naszych wyrobów czekoladowych, także przyjęło się to, no, można powiedzieć, że bardzo fajnie. Jakieś tam komentarze też się pojawiały, że to może nie na miejscu, no ale moim zdaniem, jak wcześniej powiedziałem, także no, to nie jest obraza zającz, zajączka, tylko no, jest to sytuacja taka też, żeby na te święta troszkę się pośmiać i, i, za, i może nie zapomnieć o tym, <laughs> zajączek masna może nie pozwoli zapomnieć o tym, ale na pewno yy,
Można powiedzieć, że to jest taki znak czasów.
pozytywne, że powiem, emocje. Znak czasu, no dokładnie, no przecież widzimy ludzi na ulicach w maskach i od, nie tylko w Polsce, bo to zaczęło się już od, od dawna na, na świecie, także to nie jest dla nas żadna nowość.
Jeszcze wróćmy do tej pizzy i kebaba. Rozumiem, że je można zamówić przez telefon?
Tak, oczywiście, dokładnie. Zamawiałem przez telefon, wszystkie zamówienia do godziny piętnastej danego dnia realizujemy, że tak powiem, po godzinie piętnastej mamy dowozy.
Mhm. Czy produkcja w takiej sytuacji wyrobów czekoladowych jest też bezpieczna? Czy wprowadziliście różnego rodzaju procedury higieny odpowiedniej?
Oczywiście, także od samego początku na bieżąco krokami, że tak powiem, te podstawowe, że tak powiem, warunki, które są teraz wymagane, że tak powiem, w związku z tą całą sytuacją są zachowane i tutaj bezpieczeństwo produkcyjne jest dla nas najważniejsze, na pierwszym miejscu.
Czyli nie ma obawy, te produkty są bezpieczne i można je spożywać, posłodzić sobie ten czas narodowej kwarantanny, który spędzamy w domach w czterech ścianach.
Dokładnie, oczywiście. Także cały czas produkujemy, wiadomo, że dużo mniej niż normalnie, no ale, ale, ale coś robimy.
Dziękujemy serdecznie. Przed świętami po Kor- do Korczyny wybieramy się po różne rodzaje czekolady. Naszym gościem dzisiaj był czekoladnik właśnie z tej miejscowości, Mirosław Pelczar, właściciel pijalni czekolady. Dziękujemy serdecznie. Wesołych świąt.
Ja również.
Wracamy do miasta Krosna. W mieście Krośnie zostały podjęte działania dotyczące dezynfekcji miejsc publicznych.
Taką decyzję podjął Urząd, Urząd Miasta, który zlecił dezynfekcję wiat najbardziej uczęszczanych przystanków autobusowych. Są to przystanki między innymi przy szpitalu, na dworcu autobusowym, przy ulicach Podwale, Legionów, Grodzka, Lwowska i Bieszczadzka. Warto także dodać, że raz w tygodniu odkażanych będzie około pięćdziesięciu przystanków na terenie całego miasta. Natomiast odkażanie odbywa się codziennie między godziną siódmą a dziewiątą rano.
Warto także dodać, to druga informacja, codziennie dezynfekowane są także przyciski na przejściach dla pieszych, co oczywiście nie zwalnia nas z czujności. Mimo wszystko warto ten przycisk nacisnąć przez rękawiczkę.
Jutro o tę sprawę i inne zapytamy naszego gościa, którym będzie prezydent miasta Piotr Przytocki. Zapraszamy już dzisiaj o godzinie dwudziestej. Zapytamy między innymi o skład tego płynu czy, czy dezynfekującego, co w nim jest, ponieważ już pojawiły się teorie, że tam jest za dużo chemii, bądź też jest to zwykła woda. Oczywiście wszystkie mity spróbujemy jutro obalić i wyjaśnić to z prezydentem.
Natomiast teraz będziemy rozmawiali o akcji, która się pojawiła. Tą akcję zainaugurowała posłanka, z którą rozmawialiśmy już w programie o godzinie dwudziestej, pani Joanna Frydrych, która przygotowała specjalne paczki.
Mówiliśmy właściwie o akcji Sąsiedzka Pomoc. To są wolontariusze, którzy pomagają osobom starszym i schorowanym w zakupach i w codziennych czynnościach. Ci korona wolontariusze, jak ich nazywamy, oni wyjeżdżają do różnych osób i im pomagają, znają ich dokładnie sytuację życiową i właśnie do najbardziej potrzebujących trafiły te paczki przedświąteczne od posłanki Joanny Frydrych. To są paczki żywnościowe, tam są soki, wędliny, słodycze i wolontariusze wiedzieli, do których osób najbardziej potrzebujących te paczki powinny trafić. I tutaj mamy właśnie zdjęcie z Przemkiem i z panią poseł i z tymi paczkami. Tak to dzisiaj wyglądało.
Przemek Polański, to tak, żeby już postawić kropkę nad i.
A teraz, żeby była równowaga polityczna, spróbujemy zapytać innego posła ziemi krośnieńskiej, pana posła Piotra Babinetza z Prawa i Sprawiedliwości, jaką on pomoc zaoferował
Ewentualnie jaką przewiduje.
albo jaką przewiduje pomoc. Spróbujemy do niego zadzwonić na żywo.
Abonent chwilowo niedostępny. Wyślij mu bezpłatną wiadomość S M S o treści: proszę o pilny kontakt. W
No i właśnie tak kończą się wszystkie telefony do pana posła z Prawa i Sprawiedliwości od czterech lat. On nie odbiera po prostu telefonów, nie odbiera nie tylko w sprawie pomocy dla osób, które potrzebują w czasie epidemii jakiejś, jakiegoś wsparcia, ale również nie odbiera w ważnych sprawach państwowych. Ocenę pozostawiamy naszym widzom i przechodzimy do kolejnego tematu.
Może pan poseł zmienił numer po prostu.
Wydaje mi się, że jest aktualny jednak, bo biuro poselskie również nie, jest niechętne w odpowiedzi na pytania.
Okej. No, może zajęty pomocą i nie ma czasu odebrać.
Przechodzimy teraz do apelu Wspólnoty Anonimowych Alkoholików. To jest taki ruch ogólnopolski. Dzisiaj ta wspólnota poprosiła nas o to, aby przekazać osobom, które pomagają, wspar- potrzebują wsparcia w zdrowieniu z uzależnienia, że istnieje możliwość kontaktów i spotkań z członkami A A za pośrednictwem telefonu oraz internetu, ponieważ jak wiadomo spotkania wspierające na żywo nie są w chwili obecnej możliwe. Oto co piszą w apelu. Jesteśmy świadomi, jak trudno jest w obecnej sytuacji osobom uzależnionym znaleźć pomoc w tym zakresie. W związku z powyższym, wychodząc naprzeciw ich potrzebom, wspólnota A A udostępnia wszystkim zainteresowanym otrzymaniem pomocy w radzeniu sobie z problemem alkoholowym możliwość spotkań telefonicznych oraz internetowych. Informacje na ten temat można uzyskać poprzez infolinię zero osiemset jeden zero trzydzieści trzy dwieście czterdzieści dwa, a czat online jest dostępny na stronie a a kropka org kropka p l. Ten adres i ten numer telefonu wyświetlamy na pasku poniżej.
Od dwóch dni mówimy także o krośnieńskim sklepie Lidla, który otwarty jest przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dokładnie od wczoraj sklep przy ulicy Lwowskiej pracuje w takich godzinach. Drugi sklep Lidla znajdujący się przy ulicy Lniarskiej pracuje do godziny dwudziestej czwartej. Natomiast z nową ofertą wyszła sieć sklepów Biedronka, która wszystkie swoje placówki, nie tylko te krośnieńskie, ale wszystkie w powiecie i w ogóle wszystkie w całym kraju otworzyła na dwadzieścia cztery godziny. Całodobowa Biedronka do soboty do godziny czternastej. Tak to wygląda w tej chwili. Także myślę, będzie dużo okazji do zrobienia zakupów, jeśli ktoś potrzebuje zrobić duże zakupy.
Czyli jest coraz więcej okazji, żeby wyjść wieczorem na spacer, na zakupy.
No tak, ale dzięki temu, że sklep jest otwarty dwadzieścia cztery godziny na dobę, to nawet jeśli częściej będą ludzie się pojawiali na tych zakupach, to można to rozłożyć w czasie, dzięki czemu nie spotkają się w sklepie, bo o to chodzi. Pamiętajmy, trzy osoby na kasę to jest limit wprowadzony przez rząd.
I na przykład w Lidlu przy ulicy Lwowskiej dwadzieścia jeden osób jednocześnie może przebywać w sklepie.
Także cenna inicjatywa sklepów, to pewnie wymaga też ogromnego wkładu, ponieważ to są, podejrzewam, zatrudnione nowe osoby, ale szacun za to, że sieci handlowe szybko reagują i dostosowują się do tej e, trudnej sytuacji.
Musiało to być jeszcze przeorganizowane. Załoga podzielona jest na dwie zmiany, tak aby pracownicy pierwszej zmiany w ogóle nie widywali się z pracownikami drugiej zmiany. Gdyby doszło do jakiegoś zakażenia, wtedy są ludzie, żeby jednak pracować w sklepie.
Skoro jesteśmy przy zakupach, to zachęcamy do odwiedzenia takiego sklepu internetowego secret soap kropka com. To jest polski sklep internetowy związany też z Krosnem. Punkt handlowy znajduje się w tym momencie w Centrum Dziedzictwa Szkła na Rynku. Tego sklepu z mydełkami, z różnego rodzaju innymi drogeryjnymi artykułami. Otóż ten sklep internetowy prowadzi taki, taką akcję zakupu płynu do rąk, kremu do rąk dla ratowników z pogotowia ratunkowego. Ten płyn można kupić przez stronę internetową za pięć złotych i sklep przekaże te kremy do pogotowia ratunkowego. To nie jest ściema, to jest pewna inicjatywa. Rozmawialiśmy z ludźmi, którzy ten sklep prowadzą, więc to jest taka fajne wsparcie dla ratowników, a jednocześnie ciekawa promocja samego sklepu.
A jeśli mowa o służbie zdrowia, to przeczytajcie dzisiejszy artykuł na Krosno dwadzieścia cztery. Tam dyrektor szpitala Piotr Czerwiński, który był naszym gościem tutaj w programie, opowiada o tym, jak wygląda sytuacja w szpitalu i przede wszystkim apeluje o krew. Szpital cały czas na bieżąco pracuje, przeprowadza różne zabiegi, operacje, mają miejsce porody. Często potrzebna jest krew, a w tej chwili tej krwi brakuje. I druga rzecz to jakakolwiek pomoc dla szpitala jest potrzebna, czy będzie to pomoc finansowa, czy będzie to pomoc w sprzęcie ochronnym, bo chodzi tu głównie o walkę z zagrożeniem, zakażeniem koronawirusem. To wszystko jest mile widziane. O tym w dzisiejszym artykule opowiada dyrektor Krośnieńskiego Szpitala Piotr Czerwiński.
A teraz filmik, który mogliśmy zobaczyć na takiej specjalnej, specjalnym fanpage'u Visual Effects News. Filmik, który pokazuje, dlaczego jest ważna izolacja pomiędzy ludźmi, aby zatrzymać zakażenie się, zakażenie rozwoju wirusa, który tworzy epidemię. Jeśli zatrzymamy łańcuch zakażenia, wówczas zatrzymamy też ten niebezpieczny wirus. Zobaczcie filmik.
Myślę, że filmu nie trzeba specjalnie komentować, wszystko na nim było widać, natomiast te wszystkie zakazy, o których od czasu do czasu wspominamy, a właściwie mówimy cały czas, pamiętajcie, obowiązują do najbliższej soboty, czyli do jedenastego kwietnia. Prawdopodobnie jutro albo pojutrze wystąpi premier, bo tak to dotychczas było w zwyczaju, pewnie w towarzystwie ministra zdrowia, i ogłoszą, do kiedy przedłużana jest narodowa kwarantanna. Czy kończy się zaraz po świętach, czy być może ten okres będzie jeszcze dłuższy. No i miejmy nadzieję, tutaj pewnie największą nadzieję na te informacje mają uczniowie zdający egzamin ósmoklasisty i maturzyści. Czy te egzaminy się odbędą? Jeśli się odbędą, no raczej jest to pewne, że się odbędą, tylko nie wiadomo wciąż kiedy.
To wszystko, co dla nas, co dla Was przygotowaliśmy dzisiaj. Zapraszamy jutro na godzinę dwudziestą. W czwartek naszym gościem będzie prezydent Krosna Piotr Przytocki. Zapytamy między innymi o kondycję ekonomiczną miasta w tym czasie, czy już pierwsze cięcia budżetowe się szykują. Zapytamy także o przygotowania miasta do tego trudnego czasu związanego między innymi z dezynfekcją.
Dziękujemy serdecznie. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro.
Pozdrawiamy.